It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Siema, siema, chciałem ci taką stronę pokazać. Jeszcze raz muszę nagrać, bo e, kupiłem sobie dwie godziny temu kartę, no nie będę gadał co tam, co nie. I zarąbiło, zarąbało mi Robuxy. Tutaj e, chyba to jest, nie wiem, scam, czy co to jest, nie wiem sam. I, i tutaj ten, e, <laughs> dobra, cicho bądź. I tutaj ten, e, nie do, ja klikłem sobie po prostu <laughs> to, Instagram, albo nie, ja na się YouTube klikłem i mi zarąbiło, miałem trzysta Robux. Zostało mi pen. Nie chcę gadać, nie klikajcie tych, z tego nie klikajcie. Ja sobie klikam po prostu to, jeszcze to tam piszę. No, no to także ja e, kończę, więc na razie, no to idzie spać, dobranoc, no i tyle chciałem powiedzieć, no na razie.